Cześć, dzień dobry, witajcie. W dzisiejszym odcinku moich podróży po Polsce mam specjalną niespodziankę dla wszystkich miłośników kolei żelaznych. Pokażę Wam dzisiaj stację kolejową, niezwykle klimatyczną stację kolejową w Pyskowicach. I jak zwykle miłego oglądania. Spójrzcie na ten wagon, trochę duży, nie? Ja tak idąc stwierdziłem, co ten wagon taki duży, jakiś za wysoki na polskie warunki. I wiecie co? I to jest wagon amerykański. Niby odrzuciliśmy w 49 czy w 47, już dokładnie nie pamiętam, plan Marshalla, polegający na tym, że Amerykanie pomagali Europie w odbudowie po II wojnie światowej. A ten wagon i tak dostaliśmy. To jest wagon amerykański. Dlatego taki duży. Troszkę przerobiony, żeby on sobie mógł jeździć. Nie wagon, nie wagon, tender, tender, co ja ględzę. Wykasować, wykasować. Tender do lokomotywy. Na dole jechał sobie węgiel, a w tej przybudówce woda, bo lokomotywa musiała jeść. Jadła wodę, węgiel i piasek. Jak nie jadła, to nie była prawdziwą lokomotywą. Tender.
Witam Was serdecznie w Pyskowicach. Reprezentuję dzisiaj grupę Stacja Pyskowice. Obok jeszcze działa razem z nami Towarzystwo Ochrony Zabytków Kolejnictwa w Pyskowicach. Bardzo chcielibyśmy przywrócić temu miejscu dawny blask. Cieszymy się, że jesteście tutaj dzisiaj z nami.
Moi drodzy, jak widzicie, w tym filmie za dużo nie porozmawiałem, nie poopowiadałem, zupełnie jak nie ja, ale staram się mówić na tych filmach coraz mniej, bo jestem strasznym gadłą. Zresztą, jeżeli widzieliście inne filmy, to wiecie. Zapraszam Was gorąco do przeczytania artykułu dołączonego do tego filmu. Znajdziecie go i na blogu, i w kilku innych miejscach. I tam postaram się szczegółowo, bardziej tak profesjonalnie opowiedzieć o historii tego miejsca i mam nadzieję, trzymam kciuki o perspektywach, że to wszystko się nie wyburzy. Kończąc ten odcinek, powiem tylko tyle. Serce boli. I mam nadzieję, że Was też boli, bo kurczę, szkoda takich miejsc.
Nie chcę nikomu dokuczać. O żołnierzach wyklętych pamiętamy, o powstańcach pamiętamy, o różnych dziwnych czasem rzeczach w historii Polski też pamiętamy, a o lokomotywach, o kolejach żelaznych, które ten kraj budowały razem z nami, zwykle jednak właśnie nie pamiętamy i mamy je w nosie. Szkoda. I tyle.